Czołem ludziska, witajcie, tawerna z tej strony. Aż dziw, ale też zabieramy się znowu za kampanię Groma Bebzola. Także szybki tutaj rzut okiem na to, co robiłem ostatnio, zrobiłem. Zrobiłem szybki rzut oka, no okej. Okay. I zaczniemy od tego, żeby wszystkie tutaj miasteczka porozwijać, bo mamy spory dochód. Widzę, że dwadzieścia cztery tysiące, dziewięćdziesiąt tysięcy w skarbcu. Więc możemy sobie tutaj to wszystko puścić do góry. Zabezpieczyć te tereny przy okazji. O, mamy gniazdo paszczaku, jeszcze minus trzy procent do utrzymania, bardzo dobrze. Teotiqua również, tutaj pieniądze oczywiście, tutaj mury. W sumie tak naprawdę stać mnie na wszystko, bo pieniędzy mam od groma na ten moment. E, dobra, rozwińmy, rozwińmy. Tutaj możemy sobie zrobić no, na przykład pal szefa, albo o, najazd na schowki będzie lepiej. Szkoda, że nie można zobaczyć ogólnego poziomu tego całego bonusu. Dobra, Quetzalcoatl. Hmm. Tutaj również można było coś dać w stylu pal szefa, no bo co tu innego dać tak naprawdę. Wszystkie budynki już mamy. Dobra, dajmy sobie to. Dajmy wyższy poziom tego. E, tutaj od pieniędzy wszystko jest, na razie nie potrzebuję nic więcej. Obozu Oriona również nie wzmacniam. E, Tlakła oczywiście mur. O, proszę bardzo, leży bestii. No i najazd na schowki. Dobra, co dalej, co dalej, co dalej? E, Juatek, tutaj się nic nie dzieje, ład publiczny jest na plusie, bardzo dobrze. Świątyni czaszek już patrzyliśmy. Kasabar, o, równina kłów. Cyk. Również leży bestii. To już mamy minus sześć procent łącznie z tych dwóch budynków, co teraz się wybudują. E, tutaj w Kemrin się nie dzieje, Katar, Numas. Dobra. I teraz tak, Grom Bebzol jest tutaj gdzieś na morzu.
Whole world's gonna be Grom's.
W wschodnich cieśninach Wielkiego Oceanu konkretnie. Mamy tutaj do zniszczenia ewentualnie e, czarną kruszynę, która składa się z samych krasnoludów i do dość wysokiego poziomu, tak naprawdę najwyższego.
Do you take me for a wazzock? Big as an orc.
E, no ale my jesteśmy nad Gromem Bebzolem, więc myślę, że nic złego nas tutaj nie spotka. E, polepszam sobie to wszystko. Obrona w zwarciu plus osiem miałby sześćdziesiąt, albo premia przeciwko dużym przeciwnikom plus dziesięć. Nie jestem pewny, czy nie to potrzebne. Już chyba wolę ten pancerz dla niego. Te trole, butelki z alkoholem, dyscyplina, wzmocniona broń, siła broni. Dyscyplina jest sześćdziesiąt cztery, siła broni byłaby już o dwadzieścia więcej, więc dobra. To wchodzi w grę jak najbardziej. Tutaj jeszcze większą mamy dyscyplinę, więc jak najbardziej wzmocniona broń. Dyscyplina też sześćdziesiąt cztery, dobra. Pójdziemy typowo w atak. Te snoty.
Odporność fizyczna piętnaście procent, to by było ile? trzydzieści pięć łącznie. Premia przeciwko piechocie dziesięć. Hmm. Dajmy sobie opancerzenie. A tutaj mieć spiczastą broń, ok. No i jeszcze tych możemy tutaj wzmocnioną broń dać i elegancko. Wszystko się zgadza. Aha, jeszcze to. sześćdziesiąt dziewięć zostało mi. Zasięg plus dwadzieścia. Nie można ulepszyć, jednostka jest już wyekwipowana. Dziwne to jest. No ale okej.
Faster than any!
Na pewno możemy sobie zapisać grę. Eee, teraz tak.
The tribe's ready!
Ten raknik pajęczy pazur. Tutaj wszystko mamy ogarnięte. trzydzieści jeden koła, dobra, cyk. Sterta błyskotek na maksa.
Now they'll see.
Ty się przesuwasz tutaj. Tutaj jedną armię możemy sobie dać do Zandri, żeby jakby co obroniła nas przed Ivris.
This is absurd. Great and powerful, war boss!
E, tutaj dwóch gości jest do ulepszenia, także dobrze, wykradnij technologię, daj mi tutaj na przykład specjalista do dwa punkty. I teraz ten szaman orków, który musi tak swoją drogą wbić jeszcze dwa poziomy. Dajmy mu dzika bojowego i specjalistę, dobrze. E, no i teraz możemy tutaj iść na Gorgazan na przykład. Choć z drugiej strony możemy właśnie tą armią zaatakować. Nie dojdą, szkoda.
Stabbing time!
Ale może biją level tak czy siak.
Not happening!
Arger Większygłąb, tego bym chciał troszeczkę mocniej wymaksować, bo nie ma jeszcze żadnego monta. A widzę, że armię ma całkiem fajną. Dobra, ustawmy się, niech oni tutaj podejdą, ile się da. Cyk, cyk, cyk. Nic się to niech nie zmienia.
Moving out!
I możemy oczywiście Y jeszcze zrobić, ale na razie się tutaj z tym powstrzymam. O. Dobra. No, oczywiście, że okupacja, bo to jest moje. No i dalej możemy się potem puścić tutaj na Eltariona, który już nie ma też zbyt mocnych wojsk.
War boss, innit?
E, Gorkil, żelazna szczęka. Co byś tutaj mógł jeszcze mieć? To, co by mnie satysfakcjonowało, to na pewno dwa olbrzymy, plus jakieś rydwany, których niestety nie mamy. Przynajmniej nie w tym miejscu. O, zaraz będą goblińskie e, rydwany. Dobrze. To wyłączamy. No i teraz mniej więcej już to wszystko ogarnie, ogarnięte.
Gobbo Warlord!
Wyłączmy sobie ten tryb i teraz tak. Chciałem ogólnie na zagubiony ładunek iść, ale chyba zawalczę z tą czarną kruszyną.
Stomp this git!
Bukanierzy skądś tam.
Grom always wins!
Dobra, zawalczmy z... Aha, bukanierzy z Wybrzeża Rozpaczy.
Remember it!
Zawalczmy z nimi normalnie.
Jeśli będziecie słyszeć jakieś tutaj brzęczenie łyżeczki czy inne dźwięki picia, to przepraszam najmocniej, ale piję sobie herbatkę, bo chyba coś mnie dopadło. Mam nadzieję, że to nie koronawirus. Muszę sobie oczywiście przypomnieć, jak tu się grało tym całym gromem. Jakie ma w ogóle umiejętności i tak dalej. Ta stara baba, ciekawe jak ona się nazywała, nie pamiętam już. Czy zmienialiśmy jej nazwę, czy nie? No zaraz się okaże. Zabójcy długobrodzi w trzech ilości trzech jednostek, cztery jednostki zabójców, dwóch żelaznych rębaczy, gwardzistów, jeden oddział. Tych bym się chciał szybko pozbyć, bo oni mogą być utrapieniem. Yy, no okej. Grom. Co ty tu masz? Szczęśliwy sztandar, czterdzieści atak w zwarciu, czterdzieści obrażenia, odporność na obrażenia dla niego. Topór groma, siła broni i przebicie pancerza. Tutaj mamy ten wielgachny nadchodzi. Wpływa na sojuszników dyscyplina, atak zwarcie, siła broni, dobra. I awanturnik, nic specjalnego. Ehm, w ogóle czy cała armia może...
War boss!
Nie, nie cała armia może iść do przodu, więc dobrze, zostaniemy tak jak jesteśmy. Ehm, jaki zasięg mają ich organki dotąd? Nic specjalnego. Tutaj siła pocisków jest trzydzieści osiem, więc całkiem nieźle. Na pewno nasze głazociski właśnie mają dużo większy zasięg. Cyk, zróbmy tak i teraz grom.
No one's fatter!
Fajnie, jakbyś mógł sobie tutaj stanąć i podbiec trochę bliżej, żeby potem blokować pociski. Może wyślemy trzy potwory w jedno miejsce? Tylko trójeczkę, to stado paszczaków niech sobie stoi, sam nie wiem gdzie. Schowany gdzieś tutaj. Czy ty możesz się w ogóle schować? Widzę, że ciężko. Nie, nie mogą się schować, okej, dlatego. Trole. Niech się ustawią z tyłu, potem najwyżej pobiegną. Ten oddział chłopaków nie wiem, co tutaj robi. Zaryzykujmy sobie. Dobra, nie udało się, no trudno.
Fighters ready!
Dyscyplina dziewięćdziesiąt siedem, prędkość osiemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem ataków w zwarciu. W ogóle co to jest? Dygot. Minus dziesięć atak w zwarciu, minus dziesięć obrona w zwarciu. Nice.
Chariots on its way! Rolling over!
Dobra, i mam nadzieję, że teraz te organki dalej zaczną do nas strzelać.
Move! Mind Grom's wheels!
Swoją drogą możemy też tutaj namówić tych, nie?
Going over now!
Gości od... A, on ma jeszcze regenerację.
Yeah!
Jak oni się nazywali? Żelazne smoki, żeby postrzelały sobie.
Conquer!
Ci się w ogóle tutaj... Aha, zabijają te nasze głazociski.
Off we go!
Całkiem nieźle trafiają z tego co widzę.
Looking for a Scrap! Great and ready!
Nie wiem, czy nie przydałoby się bardziej, gdybyśmy strzelali właśnie do tych.
Shifting it!
E, kto tu jeszcze ma taki zasięg śmieszny? A, przecież ten miota głazami. Dobra. Zapomniałem o tym. I sru leci kamień.
From the port!
No, za dobrze nie trafił niestety. Ale to nie szkodzi. E, zabójców nie, żelaznych rębaczy jak najbardziej. My tak samo w sumie.
From the fat! Here
Tego zawsze prędzej czy później można się pozbyć.
Kill them geese!
Cyk i uciekamy. O, i na bok, i na bok.
By Grom's
Dobra, jakoś uniknęliśmy.
looking for a scrap! Chariots on its way! Going over now!
Jestem molt ciekawy, jak będzie wyglądała ostatnia bitwa o Ivris. Mm, od groma zabójców, kurczę.
Rolling over!
Dobra, spauzujmy to trochę. Znaczy spowolnijmy. Nasze arachnaroki niech się tam rzucą na żelaznych smoków i może na oddział długobrodych. E, coś tutaj idzie z boku. Zabójcy gigantów. Dobra, to myślę, że akurat orkowe chłopaki będą jak, jak znalazł na tych gości. Tu się grom wycofaj lekko. Żelaźni rębacze giną, jedni drudzy. Arachnarok też może się przejść gdzieś w to miejsce, bo jeden się rzucił. Nie wiem, dlaczego drugi się nie rzucił. No, trochę dostaje w tyłeczek. <laughs> Jeśli mogę tak powiedzieć. W tyłeczek. Dobra, babo, rzuć się na niego. Ty tutaj na czarną kruszynę się rzuć. O, żeby go jak najszybciej rozwalić. Ty tutaj mordujemy, wy się rzucicie na piechotę. Z zabójców. Orkowe chłopaki również nie wykonają atak. I teraz lecimy trollami. Długobrodzi, tutaj są zabójcy, więc ich unikamy oczywiście. Te ziomeczki, wyłączmy im tryb strażniczy. No, mordują, jak znalazł. Dobra. Dyscyplina i tak dalej. Czarna kruszyna to dostaje w tyłek. Za dobrze to im tutaj nie idzie. Dawać, strzelaj w tych. A ja nie chciałem tego odpalić, dobra. No i orkowe chłopaki dają radę. Tylko, tylko, że trochę giną też od tego, że zabójcy dają ten ostatni cios przed zginięciem. W sumie co my tu możemy zrobić? minus szesnaście dyscypliny? Nie wiem, czy coś się da. Żelazne smoki na pewno chciałbym się pozbyć tych gości. Dopóki nie strzelają jeszcze. A widzę, że zaraz zaczną. Starucha, jakbyś się mogła na nich rzucić. A, możesz czarnozęba jeszcze przyzwać. Dobra, grom wygrywa. Trolle nic nie robią na razie. Niech się rzucą do ataku.
O, i tak właśnie zróbmy. <laughs> Tutaj roznieśli zabójców. Bez najmniejszego problemu. No i dobra, i trolle się rzuciły. I mamy koniec. Jeszcze ła, nie? Się nie lądowało nawet.
Boys!
A, te przeklęte organki. Dobra. Rzuć się do ataku, bo nie masz amunicji. A, odnawiasz amunicję, dobra, no tam dużo ci nie dodało. Rozumiem, że jakoś tam z siebie wyrywa te odłamki. Okej, i teraz snoty na organki. No tam jeden z szybszych. Cyk. Grom wygrał. Lecisz na gromowładnych. Trolle do przodu.
From the pool!
Dobra, organki już nie żyją. I mamy koniec bitwy. Jeszcze widzę, paszczaki moje dostały trochę. Bo czemu by nie? Dobra, podobijajmy ich. Pozbądźmy ich organków. I to powinno być już wystarczająco. Dobra. Niestety wywaliło mi grę, także próbowałem dwa razy zaatakować normalnie tę czarną kruszynę.
From the pool!
Niestety nie da rady, więc musimy to sobie zrobić po prostu automatycznie.
Hack 'em to pieces!
Bardzo szkoda, no ale trudno. Straty są minimalnie większe niż jakbym to zrobił ręcznie.
These gits are a waste of space!
dziewięć tysięcy.
Swap 'em for something useful, Crossed and Blister!
Myślę, że możemy sobie uzupełnić jednostki w takim razie. Dobra, frakcja zniszczona i zapiszę sobie, bo już teraz jestem trochę niepewny tego wszystkiego.
To Goblin King!
Nie wiem, dlaczego tak się tutaj mi Warhammer z, zbuntował. Na myśl o tym, że mógłbym sam ręcznie tę walkę wygrać. No ale co? Nic nie poradzę, dobrze. W takim razie chyba wszystko mamy ogarnięte. Możemy sobie dać zarządzenie w Gorgazan, posłuszeństwo i rozwój. To byłby słaby pomysł, raczej wysokość haraczu zwiększmy. Okej, jeszcze zostały nam te nasze małe jednostki. A przynajmniej jedna. Ale teraz sprawa, jeśli chodzi o nasz quest, którym jest zdobycie dwunastu przepisów. Dobra, okej, zapał bojowy, niech będzie zapał bojowy. dwanaście przepisów, tak? Więc tak. Nasz Szaman orków ma już poziom trzynasty, szaman goblinów ma poziom piętnasty i ogólnie mogę zwerbować sobie gościa i tam nie, nie będzie żadnego problemu.
Send me to battle.
Ale raczej sobie po prostu poczekam, aż nabiją poziom, bo nie widzę tutaj jakiegoś... Chociaż z drugiej strony mogę go zwerbować i zaraz wywalić, więc dobra, okej, namówiliście. Werbuj.
Nasty magic ready.
Cyk. Pewnie trzeba poczekać na natural albo coś takiego, nie mam pojęcia. E, czy coś tutaj dajesz mi? Doświadczenie dla wszystkich jednostek? Nic specjalnego. <clears throat> Pająk Arachnarok, pajęcza kaplica też jest spoko. Grabieżca, pustoszyciel, żelazny, nagły atak, wszystko tutaj dajemy na maksa. Teraz stworzenie armii ogólnie nie jest problemem, bo jak, dwudziesty, jak siedemnasty poziom od razu możemy mieć, to sprawa wygląda tak, że mamy wszystkie spele i najprawdopodobniej wszystkie te ulepszenia do samego wojska, nie? Nawet nie próbuj. Magiczny przewodnik, ryczący szef tunelu, goblinia fala, wredniejsze paszczaki. No i możemy jeszcze do gobasu dwa punkty dać. Także o, tak to wygląda. Mm, niech sobie jest, tam dużo mnie nie kosztuje. Ile? tysiąc? Nie, czterysta.
Gork, send me to battle.
E, dobra. No to teraz tak. Argor, e, Argor większy głąb. Hmm. Wiwernę masz od osiemnastego poziomu. Dobra, weź sobie na razie dzika bojowego. Niech będzie. Kogo to w ogóle tutaj masz? Samych orków tak naprawdę. I to masz wszystkie tutaj wymaksowane. To teraz dalej, co możemy zrobić? Blizny weterana. siedem procent hapsa więcej. E, ja wiem, podejdźmy sobie.
Chop us down, lads.
Jednym, drugim i trzecim, nie?
Get going.
I nim to już możemy sobie zaatakować, bo chciałbym, żeby ten szaman orków powbijał trochę poziom. Widzę, że nasi przeciwnicy są trochę niechętni, jeśli chodzi o walkę.
You're not right in the head. Stabbing time!
Sam Eltarion również ucieka, dobrze. W takim razie możemy sobie teraz podejść. Gdzieś tutaj.
Gork likes it this one.
<laughs> Raczej przed nami nie uciekną tutaj z tej krańcówki mapy.
I'm the best.
Może zabijmy po prostu o Eltariona.
Kick 'em in.
Cyk, automacik. Zdobędziemy oczywiście też perka. Tutaj weźmy sobie kasę mimo wszystko.
Moving out.
A ofiary są tam plus piętnaście, odporność na ostrzał dziesięć procent i jakaś tam obrona. No i dobra, wbił czternasty poziom, zaraz będzie piętnasty.
You need help?
Jest idealnie. Tutaj w sumie możemy brać już cokolwiek. Dobra, ty ziomeczku, co ty możesz? Ty możesz też wszystko. Ohydny tchórz i weź sobie wredniejsze paszczaki.
E, teraz dalej.
Fatter than anyone!
My się tutaj za bardzo nie rozwijamy, jeśli chodzi o uzupełnianie jednostek. E, możemy sobie popłynąć w takim razie do wraku, to nie widzę problemu. No, <laughs> zwłaszcza, że armia znikoma.
Another
Uzupełnimy jednostki. Co dostaliśmy? Zwój pijawki, zaginiony ładunek, trzydzieści do rozwoju we wszystkich prowincjach i wszystkie regiony przychody z budynków. Czyli jakieś cztery tysiące nam tutaj pomogło. Dobra, to teraz tak, my sobie wróćmy do Fyrus, żeby nam się tutaj trochę poregenerowały jednostki. Tak jest, dość, dość szybko się regenerują. Eee, no i okej. Tutaj sobie na razie poczekamy. Możemy w sumie jedną armią sobie pójść tam. Tamto miejsce. Jedną, dwoma armiami, albo nawet wszystkimi trzema.
Great and powerful war boss.
I jak tylko uda nam się e, uzyskać tych piętnaście, dwanaście, przepraszam, przepisów, to dostaniemy minus sto procent w ofiarach od mgły Ivris. Także będziemy, będziemy mieli to załatwione po prostu. Dobra, tu rozwijmy się na maksa. Przychody oczywiście. Lasie, które się rozwijają. Dobra, Sudenburg, cyk, mur, port, czy tam doki. Tutaj tak samo pieniążki. No okej. Tutaj wszystko się zgadza. Tu jest ta przekupka. O, co tutaj możemy zrobić? No nic więcej tak naprawdę. Nie potrzebujemy tych rzeczy. Wtlakła. Mogę to ewentualnie rozwinąć. No dobra. I tak mam pieniądze, więc bez różnicy. Dywersant. Sta-, cwany staruch i osaczony szczur. I teraz tak. Y, mogę ich w sumie tutaj... O, mogę albo zabójstwo zrobić i nawet spoko szansa, sześćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy procent. E, spróbujmy tą zabić. Ze względu na to, że ma najwyższy poziom.
Gork's will.
Sukces. No i elegancko. Potem w następnej turze również będziemy mogli zrobić czterdzieści siedem procent.
I'll take 'em out, boss.
Myślę, że wystarczy. Zobaczymy. Okej, nasz raknik, pajęczy pazur zmierza w tamtą stronę.
the immortal Grom!
Ivris. No i teraz pytanie, czy oni będą uciekać, czy nie będą uciekać? Banda Kruka została zniszczona. A to, moi drodzy, na ten, to, na ten moment, y, wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. To są będą te krótsze odcinki, jeszcze tam dwudziestoparominutowe, w odróżnieniu od kampanii Chaosem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do polubienia kanału, e, tam filmu, skomentowania, subskrypcji i ewentualnie rozważcie opcję wspierania mnie. Dzięki wielko, wielkie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!